W sercu zimę. Zapraszam, byśmy przypomnieli sobie żar. Powiadają, że Andaluzja istnieje po to, by Federico Garcia Lorca mógł ją interpretować. A on z kolei po to ją interpretuje, by istniała. Federico Garcia Lorca, Gazela miłości, której nie można zobaczyć. Wiersz w tłumaczeniu Jarosława Marka Rymkiewicza. Tylko po to, by usłyszeć, jak uderza dzwon z lawela, nałożyłem ci wieniec z werbeny. Grenada była księżycem uduszonym w gałązkach bluszczu. Tylko po to, by usłyszeć, jak uderza dzwon z lawella, rozdzierałem me ogrody w Kartaginie. Grenada była łanią nagą pośród chorągiewek. Tylko po to, by usłyszeć, jak uderza dzwon z lawella, paliłem się w twoim ciele, nie wiedząc, czyje to ciało. Wyszedłem z jakiegoś baru, była godzina kończącej się siesty.
Tam, gdzie byłem, klimatyzacja czyniła cuda, a zimne napoje z lodówki pozwalały zapomnieć o piekle, który jest tak blisko, tuż za szklanymi drzwiami. Kiedy wyszedłem, zatrzymało mnie rozgrzane powietrze, a ja mogłem tylko wdychać jego żar. Poczułem się jak we śnie, kiedy to próbuję biegnąć, ale coś mnie trzyma i nie mogę absolutnie zrobić kroku. Wtedy spojrzałem na zegar, uliczny zegar w sercu Sewilli, w cieniu drzew, zasłonięty od słońca. Powietrze falowało. Temperatura pięćdziesiąt stopni w cieniu. Kilka dni później, schłodzony porankiem, około godziny ósmej rano po całonocnej jeździe, wszedłem do jednej z najważniejszych świątyń, jakie kiedykolwiek w życiu dane mi było odwiedzić. sto trzydzieści metrów na sto osiemdziesiąt dziewiętnaście naw. osiemset pięćdziesiąt marmurowych kolumn zwieńczonych podwójnymi biało-czerwonymi łukami. Mesquita. Właśnie kończyła się msza, kościół był pusty, upał jeszcze nie doskwierał, a ja po raz pierwszy w życiu byłem w Kordobie, mieście najpiękniejszych podwórek świata, tak pięknych, że w maju przez dwanaście dni otwierają się do nich drzwi i wszyscy, którzy tylko zechcą, mogą umierać z zachwytu. Sewilla. Samochód staje na światłach. Upał nie do wytrzymania. Patrzę na chodnik. Trzech chłopców w wieku siedmiu do dziewięciu lat. Szyba sprawia, że nie słyszę, co mówią, co śpiewają, ale widzę, jak jeden z nich tańczy flamenco. Wyciąga w górę rączki, klaszcze. Buty są perkusją, jak to we flamenco. A on się rusza tak, że zrozumiałem.
Ten taniec przychodzi wraz z krwią rodziców i rodzimy się z nim. Nie uczymy się go. Mesquita, grecka świątynia, a może fenicka, potem rzymska, potem wizygocka, potem arabski meczet, najważniejszy na tym półwyspie, potem katedra katolicka w samym środku, jakby w powietrzu zawieszonymi organami. Flamenco, taniec cyganów hiszpańskich, tu powiedzielibyśmy Romów. O hinduskich być może korzeniach, bo przecież wystarczy spojrzeć, jak tancerz lub tancerka poruszają rękoma. Andaluzja, Andaluzja, żar. Miłość życia, która przekroczyła samo życie. Niewyobrażalna, nienazwana, nieopisana, wytańczona i to jeszcze wciąż mało. Bardziej pomiędzy kwiatami i gdy spada na głowę w upalny dzień wodospad umiejscowiony w bramie Pałacu Arabskiego. Oczywiście są też rekordy. Fabryka cygar, ta, w której pracowała Carmen, ta nieokrzesana i niemożliwa do utrzymania na dłużej dzikuska. To przecież największy budynek w Hiszpanii po Escorialu. A katedra w Sewilli, na której wieżę Karol Piąty mógłby wjechać konno, większa jest pod względem kubatury od katedry Świętego Pawła w Londynie, czy Piotra Bazyliki w Rzymie, w Watykanie. To największy gotycki kościół świata.
Nie ma słów, które by opisały to, czym jest Andaluzja. Nawet w tych cyfrach, które onieśmielają. Czym jest ta siedemnastoprocentowa część Półwyspu Pirenejskiego? Ta ojczyzna flamenco. To miejsce, w którym, gdy w Maladze wypiłem mrożoną kawę, już nigdy później, a ileż lat to było temu, w tej Maladze, do której pojechałem jak w pielgrzymce, bo przecież tam urodził się Pablo Picasso. W tej Sewilli, w tym Kadyksie, gdzie kamienie są tak stare, jak nieomalże nigdzie w Europie poza nielicznymi miejscami. W Tarifie, białym mieście, gdzie stojąc na murach zamku Guzmana, patrzyłem przez cieśninę gibraltarską w stronę Afryki i zastanawiałem się, czy to już jest ten moment, w którym zasnąłem, czy być może rzeczywiście to widzę. To miejsce ukochania koni, to miejsce krwawej, której nigdy nie rozumiałem i zrozumieć nie będę w stanie korridy. To miejsce namiętności, które przypomina, że w samej rzeczy serce jest najpierw. I to ono pompuje krew do umysłu, do mózgu. Jak ono przestanie dostarczać tlenu, to się wszystko skończy. Dziś w tym czasie, kiedy dotknięci pandemią spojrzeliśmy na nasze życie z jeszcze innych stron, nieznanych nam wcześniej. Przypomniałem sobie, że stron świata jest tak wiele, jak wiele jest doświadczeń. I że nigdy nie mógłbym powiedzieć, że jestem w stanie strony świata policzyć. Zresztą na cóż miałbym je liczyć?
Federico García Lorca. Kasyda nieprawdopodobnej ręki. Jeśli czegoś chcę, to jakiejś ręki. Jakiejś ręki krwawiącej, jeśli to możliwe. Jeśli czegoś chcę, to jakiejś ręki. Choćby nadejść miało tysiąc nocy bezsennych. Byłaby białym irysem, co rozkwita z wapna. Byłaby gołębiem przykutym do mojego serca. I byłaby strażnikiem tym, co zabroniłby oświetlać księżycowi noc mojego przejścia. Jeśli czegoś chcę, to tej ręki dla prześcieradeł agonii i olejów dnia. Jeśli czegoś chcę, to tej ręki, aby moja śmierć miała skrzydło. Wszystko inne jest czymś, co przemija. Rumieniec jest bezimienny albo wieczna gwiazda. Wszystko inne jest czymś innym. Smutny wiatr. I jak ptaki uciekają stąd liście. Ilekroć się z Państwem spotykam, moje serce bije mocniej, a ja rzeczywiście czuję delikatny wiatr niewidzialnych skrzydeł. Ilekroć się z Państwem spotykam, skupia naszą uwagę i okazją do spotkań jest piękno. Niezrównane piękno, którego doświadczałem i doświadczam w życiu niezasłużenie.
Dane mi za darmo, bezinteresownie, zawstydzająco bezinteresownie. Ileż trzeba dojrzewać, żeby przełamać wstyd w przyjmowaniu piękna i zamienić się we wdzięczność. Teraz otrzymuję to piękno dzięki naszym spotkaniom. A kiedy wydawało się, że nie będą możliwe i że nic już nie uchroni nas od oddzielenia, dzięki wam znowu jestem na patio w Kordobie, na ulicy w Sewilli, w najczęściej odwiedzanym zabytku Andaluzji, całej Hiszpanii, pałacu w Granadzie. I znowu piję, tak jak wtedy, tę niezapomnianą, mrożoną czarną kawę. Tyle bym chciał powiedzieć. I nie jest to możliwe. Bynajmniej nie dlatego, że czas się kończy. Dlatego, że słów nie starcza. Ale tego się już nauczyliśmy, do tego się już przyzwyczailiśmy. Słów nigdy nie brakuje. Czasami tylko ich nie wypowiadamy. Chociażby dlatego, że ich nie znamy. Ale w nas są, bo jest to uczucie, które chciałoby być przelane, przekute w słowo. I w samej rzeczy jest. A po czym to poznamy? Po tym, kiedy chociaż nic nas nie boli, czujemy, jak po policzku naszym płynie łza.
Umownie zazwyczaj pod koniec naszych spotkań mówię o tym, że się kończą. Umownie, bo nauczyłem się tutaj, przychodząc do Państwa, że żadne się jeszcze nie skończyło. Wszystkie rozpocząłem, trwają. Ale nadal umownie sprawy pewne i sytuacje nazywać trzeba. Więc umownie powiem, że to spotkanie dobiega nieco nietypowego końca. Otóż mój przyjaciel przysłał mi piosenkę ze Stanów Zjednoczonych, oczywiście drogą elektroniczną. Któraś już wersja melodii, którą napisał tu jeszcze na Śląsku przed ćwierć wiekiem, po co ja mówię, znacznie wcześniej, znacznie. To były jeszcze lata osiemdziesiąte minionego wieku. Zaśpiewa ją dla Państwa piękny kwartet czterech głosów, czterech artystek, pięknych kobiet. Obraz zrealizował Krzysztof Stasiak. Muzykę napisał darczyńca Witold Wolny. Sese Silva napisała słowa. Dostaliśmy tę piosenkę w prezencie. Zapytałem, czy mogę ten właśnie wykład, tą medytację zakończyć nie własnym słowem, ale słowem tej melodii i melodią tego słowa. Niech to będą życzenia na rok, który nadchodzi, który rozpoczynamy. Niech spełni się w słowie i uczuciu, które Państwo usłyszą, zobaczą, to, czego czasami nie mamy odwagi pomyśleć i o co nie mamy odwagi prosić. Ba, czasami nawet marzyć, a tym bardziej się spodziewać. Żar andaluzyjskiego piękna, pragnienie życia, które z każdego maleńkiego miejsca tej ziemi Wyrasta jak kwiat. To, że tam obudzić się mogą wszystkie już dawno zgasłe nadzieje. Ale nawet nie tam, bo przecież jesteśmy tu, choć tam, ale przecież tu. Więc uznajmy, że niczego nie brakuje, by znowu się spotkać, by uwierzyć we wszystko, w co przyzwyczailiśmy się już uznać za niewarte wiary i żyć w głębokim przekonaniu, że wszystkie najpiękniejsze ogrody świata to te, w których byliśmy, w których jesteśmy i do których nam coraz bliżej.
Cuántas veces sueño que estás y te puedo tocar.
Combien de fois vais-je me faire ta lueur dans le cœur.
凭着爱人，我惊送你，飞上天堂的蝴蝶。
Se volando tornano qui, è perché ci sei tu.
Pienso en ti, te llevo en el interior.
Io ti penso e ti porto sempre con me. Acaricias mi soledad y la dejas en calma. 你一直陪我前行，不让我跌到谷底。 Oh mio amore, ti manderò tante farfalle al cielo.
À cet endroit saint que j'adore, où tu reposes maintenant.
Sé que un día de nuevo te encontraré. Je sais qu'un jour je pourrai te retrouver. Pienso en ti, te llevo en el interior. Je sais qu'un jour je pourrai te retrouver.